W tej serii cztery drużyny mają 24 godziny na wykonanie 100 zadań w różnych krajach. Właśnie mija czwarta godzina, a drużyna Wiktorii i Faustyny robi dopiero pierwsze zadanie.
Kochani, nie oceniajcie, że wykonujemy je tutaj, bo za chwilę zobaczycie, jaki my cyrk będziemy odwalać, jak wyjdziemy stąd. Także dawaj tego fikołka.
Aktualnie tabela wyników przedstawia się tak. Na ostatnim miejscu mamy dziewczyny z pierwszym punktem. Następnie mamy remis. 10 punktów ma drużyna Hani i Olka oraz Świeżego i Julity. A na prowadzeniu jest Kostek i Michu i ich 13 punktów.
Siadamy właśnie, jedziemy do centrum.
Wsiadając do autobusu i przejeżdżając 5 przystanków, drużyna Świeżego i Julity wykonała kolejne zadanie.
Podnieś panu pomadkę szybko, podnieś.
Thank you.
No i mamy zaliczone.
Dobry uczynek! Nagrany! Tutaj jest magnesik, 3 euro mamy kupiony magnesik. Ale skringe'owałam, bo kupiłam magnes i mówię tak, jesteśmy youtuberami, wie pan, mamy takie zadanie i dałam mu karteczkę z serduszkiem, że wygląda pięknie.
Could you teach me how to say hi in your language and also how to say my name is?
Ciao.
Ciao.
Is hi. My name is Il mio nome è.
Il mio nome è Victoria.
Il mio nome è Faustina.
È italiana.
Okay, thank you.
I will tell you something about our cities. We live in Krakow and this is the oldest city in Poland and they were living kings and queens.
Yeah, we also have dragons.
People believe in past.
In the past there were dragons.
Then were dragons.
Yeah.
In Cracovia?
Yes.
Dragons?
Yes.
Die, really?
Yes. Pewnie to jest ściema jak nic.
And also, I need to tell you a joke. So my joke is, a woman goes to the doctor and the doctor is a woman.
Ty. My jesteśmy przy tym pomniku już. Tu jest ten chłopczyk, co siusia.
To wiesz, co zrobimy fajnego przy tym? Ja ci zrobię zdjęcie, sesję normalnie. Jak będzie tak w kadrze, że ty niby do buzi, wiesz.
I to będzie jedno zadanie od tego pana, od tego pana, dobra.
Jak ja robię? Nie no, widzowie, no nie mówcie, żebyście tego nie zaliczyli.
Jest git.
Jest git.
Jest git. Kolejne zadanie, TikTok w znanym miejscu. Taneczny trend.
Bo to jest super, patrz, to jest viral teraz. Wbijajcie do naszych TikToki, bo to się pojawi na pewno od razu I będzie super TikTok.
Koniecznie. Kolejne zadanie, wykorzystując tutaj pomnik, zróbcie sobie zdjęcie z pomnikiem. No i co się wbija, gdzie się wbija na Instagrama też oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Kostek i Michał w poprzednim odcinku spotkali Polki, które teraz pomagają im z kolejnym zadaniem.
Dziewczyny, wy w ogóle jesteście stąd, tak?
Urodziłyśmy się nawet tutaj.
Co powiedziałaś?
Tak smykie.
Tak smakie. Co znaczy?
Dziękujemy.
Tak smakie. Jeszcze 14 słówek.
Możemy coś łatwego.
Tak.
Cześć to hej.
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 Do widzenia jest hej doa.
Hej doa.
Ty młody, jak się czujesz?
Hej młody.
Hej młody.
Jak jest lampa?
Lampa.
Lampa! Lampa! Jesteśmy w domu. Dobra, i ostatnie słowo.
Wykreślaj.
Jak jest ostatni?
Sist. Sist.
Sist. A jak powiedzieć, że to było ostatnie słowo?
Det var sista ordet.
Jedwo sista udział.
To jest ten moment. Za nami katedra. Jesteśmy w Mediolanie!
Jesteśmy w Mediolanie! Właśnie udajemy się pod katedrę, będziemy nagrywać TikToka. I robimy tak. Kochani.
Mamy to, kochani. Jak to mówią, każda brunetka potrzebuje swojej blondynki, so here I am.
I want to tell you something. You have really nice ring.
Thank you.
Yeah, great.
<laughs>
Ostatni nam komplement został, stary, do wykonania.
No to idziesz ty, no Julita. Julita, proszę iść powiedzieć komuś coś, że Zobacz, jaki szalik ma piękny żółty pani.
Nie, no, nie dam rady. Oh, sorry, you have really nice scarf.
Nie usłyszała. Jeszcze raz.
Oh, sorry. Sorry, you have really nice scarf.
Brawo, Julitka. Zaliczyliśmy 10 komplementów. Let's go.
Ona ma różowe włosy, ona ma różowe włosy. Ma różowe włosy, prawda?
Nagrałem.
Miała różowe włosy, mamy zadanie.
Kolejne zadanie.
Nice hat. Jeden komplement za nami.
<laughs> A robimy tak, że jak ktoś nie usłyszy, to też zaliczamy?
No przecież ona usłyszała.
A tak?
Udawała, że nie słyszy.
A, tak też możemy.
I like your hair.
You look beautiful today. Thanks. Hi, you look beautiful today. Ej, piesek, mamy za zadanie pogłaskać pieska.
Mamy?
Tak. O, dobra, to trzeba powiedzieć, że ma ładnego psa i to będzie komplement, a jeszcze trzeba go pogłaskać. Can we pet your dog, if it's okay for you? Hi. Oh, damn. Hi, baby.
You have really beautiful dog.
Oh, God. Have a wonderful evening. Bye.
No i super. Tak. Tak, ej, dobra, szósty komplement zrobiony.
I piesek pogłaskany.
Hi, you look very, very good today.
<laughs>
<laughs> Hi, you have nice feet. Hi, you look really nice today. No i zrobiłem nawet trzy komplementy. Trzy.
Trzy. Trzem osobom naraz.
Widzowie, zmieniłam się i wzięłam się w garść i rozdaję. Hello, it's for you.
Oh, thank you.
High five.
High five.
Mówiłam, jestem mega odważna. Chodźcie, nie ma co się boić dupą.
Dobra, rozdawaj dalej.
Byłam odważna przez 30 sekund.
I póki pan nie odmówił ci piątki.
Tak. A, sorry, it's for you. High five. Oh, thank you so much. Have a nice day. Już jestem odważna.
No to tak.
Sorry, it's for you.
Thank you very much.
Jezus. High five. Have a nice day. 9 zostało. Jesteśmy za połową. Oh, thank you. High five. Thank you. Na świeżego odpowiedzialność, który właśnie powiedział, że gofry to są lokalne przysmaki. Idziemy do tego pana kupić i tu, i tutaj, bo tu daliśmy te rzeczy, nie?
Tak. Najdroższy gofry, jaki będziemy jedli, tak mi się wydaje.
Ale jaki piękny, w ogóle pięknie podany.
No ale 50 zł to przesada. Piesek, piesek, idę do pieska. Nie możemy się rozdzielać, to szybko płać.
It's okay.
<laughs> Już?
Thank you.
Thank you. Very nice. You're very cute doggy. Have a nice day, thank you. Dobra, mamy kolejny komplement do kolejnego zadania. Dobra, trzeba to zjeść teraz. No.
Pyszne.
Pyszne.
Jest to szybko, bo idziemy na frytki. High five, guys.
Julita i Świeży zbijali 100 piątek, a w tym czasie w Londynie Hania i Olek postanowili wyrecytować swój wiersz spotkanemu na ulicy panu.
We came to London for 24 hours. I hope we're not wasting your time and also ours. 100 challenges are waiting for us. Keep finger crossed and wish me good luck.
Good luck.
<laughs> Thank you so much. Yeah.
I'll recite you a poem. It's my favourite. I shot an arrow into the air. It fell to earth, I know not where. For who has sight so keen and strong that can follow the flight of song? Long, long afterwards, in an oak, I found the arrow still unbroken. And the song, from beginning to end, I found again in the heart of a friend.
Oh, so adorable.
Let me give you a discount.
Oh God. Pierwsza osoba usłyszała nasz wierszyk.
Tak jest.
Damn. Ciepłe bubble tea od takiego pana, który sprzedawał je na ulicy i namówił nas i jeszcze dostaliśmy discount. Dobre?
Ale się zesram potem.
Yeah, thank you. 49, ja mi została jedna.
Dwie, tak?
No. Can I have five, five? O, siema!
Fajnie!
<laughs> Siema, ej, to może wykorzystamy go. Coś słodkiego, proszę bardzo. I gramy w kółko i krzyżyk. Git? To przegra.
Zostałeś podstawiony pod ścianą.
To przegra ten. Ten wygrywa, no ten przegrywa. <laughs> Wygrałem! Jest!
Serio?
Super, dzięki wielkie.
Dziękujemy ci za pomoc bardzo.
Dzięki.
Kolejne zadanie mam odhaczone.
Jezus, ale lecimy, Julita, chodź po frytki belgijskie. Dobra, właśnie zamawiamy kolejne typical jedzenie belgijskie. Weź, bo widzowie się zżygają przecież od tego kręcenia. <laughs> Cicho.
To moje ulubione.
Ja już jestem przebodźcowany, nie wiem, co miałem powiedzieć. Halo, Kamil.
Ogólnie Kamil to jest ten ziomek, który mieszka w Brukseli.
Dobra, super.
nam dzisiaj cały dzień pomaga.
No i kochani, znowu mamy fajną sytuację, ponieważ mamy tutaj flagę oraz magnes.
Tu, kochani, też jest flaga. Tu mamy magnesy.
Dziewczyny kupiły magnes i poszły robić kolejne zadanie.
Poprośmy kogoś, żeby nam zrobił zdjęcie do posta współtworzonego. Możecie wpadać na nasz Instagram i zobaczyć, ale jesteśmy teraz w tej pięknej galerii handlowej. Can you take a photo of us here?
Yes.
Okay.
Thank you so much.
Znajdźcie kogoś, kto was będzie oprowadzać przez godzinę.
Dobra.
Możecie wymyśleć 5 wyzwań i napisać tutaj.
Po szwedzku oczywiście, tak?
Tak, no.
Pamiętajcie, że na koniec każdego etapu za niewykonanie 4 zadań średnich i 2 zadań trudnych odejmowane są punkty, a do końca pierwszego etapu została już tylko godzina.
Mamy godzinę darmowego oprowadzania i przy okazji robienia miliona różnych zadań.
Ej dziewczyny, a wam nie jest zimno bez czapek?
Nie.
Zadanie zróbcie fikołka.
Dawaj. Let's go! <laughs> Ej, myślę, że nam mega dobrze idzie.
Kupcie komuś coś słodkiego.
Proszę bardzo. To jest dobra czekolada?
Tak, bardzo dobra.
A to jest jakby taka tutejsza, najbardziej popularna?
Szwedzka.
O, i mamy kolejne zadanie. Żółty budynek.
Widzisz?
Gdzie?
Tam, no przed nami. Holiday, Restaurant Green Bar. Przeprowadź kogoś przez ulicę. Jest takie zadanie.
O, zapraszamy. Zapraszamy, proszę. O, idzie się, idzie.
Jezu, jaka dzielna dziewczyna.
W Polsce z Hanią zaczęliśmy nagrywać TikToka, takie przejście najpierw, jak jesteśmy w Krakowie na lotnisku, a teraz mamy przepiękny widok na Big Bena oświetlonego przy rzece, jest
No i okazało się, że to jest nasze zadanie w ogóle zrobić TikToka, więc let's go.
Mamy to.
Mega prosty, szybki TikToczek. Jeżeli jesteście ciekawi tego TikToka, to oczywiście wpadajcie do Olusia. Piąteczka za kolejne zadanie. Let's go.
W kolejce po frytki Świeży z Julitą spotykają Wickę z Polski.
Co wy robicie w Belgii?
Ogólnie mamy taki odcinek, jakby nie możemy spoilerować za bardzo, ale to dla ciebie. Taki milutki liścik. No i możemy cię zaprosić na kawę.
Możemy.
Idziesz z nami na kawę normalnie?
Pewnie.
No i super. Proszę Państwa, czas na spróbowanie kolejnej tradycyjnej rzeczy, jaką są frytki belgijskie. Dobre, jak zwykłe frytki.
Fritas, fritas.
Kolejne zadanie, ten sam TikTok, który nagrywaliśmy, teraz nagrywa. Co ja mam zrobić? Kolejne zadanie, naprawdę dobrze nam idzie. Ja mam ciekawostkę o Krakowie dla ciebie. Wiesz, że w Krakowie jest wielki metalowy smok, który zieje prawdziwym ogniem?
Wiem. Wow! Ciekawostką jest też to, że w Krakowie się mówi na pole, a nie na dwór. Lepsza.
Można.
Kolejne zadanie.
Spotkaliśmy kogoś, kto też nagrywa, więc może to jest ten moment, w którym trzeba zapytać innych. Hi guys!
Hi, and I do a photo session for you. 5 photos.
5 photos.
Yeah.
5 photos, yeah.
Okay, thank you so much.
Stara, patrz! Ile czerwonych aut!
To się nie zalicza.
Jak się nie zalicza? Oczywiście, że się zalicza. Było napisane znajdź 3 czerwone auta.
Can I tell you a joke? Because I learned a joke. Why do Swedish people love their country? Because they have Stockholm Syndrome. Thank you very much. Have a nice evening.
Zapodał żarcik.
<laughs> Biegacze! Hello! Oni machają nam? Hello! Oni chyba po prostu rozgrzewają ręce, tak? Ja myślałem, że nam machają. Mamy pomnik piękny.
Pomnik.
No. Zdjęcie zrobione, idziemy dalej.
Słuchajcie, znaleźliśmy budkę, naszym zadaniem jest zrobić sobie tu zdjęcie.
No to idziemy, wchodzimy robić.
Patrz. Ej, ale dostaliśmy aż 3.
Fajnie.
Słyszę grajka ulicznego i było zadanie, żeby potańczyć przy jego muzyce, więc zaraz upewnię się, co to było za zadanie. Ja nie nadążam z wykreślaniem zadań, ale najlepsze jest to, że my się dobrze przy tym wszystkim bawimy i trochę zapominamy o tych zadaniach, ale o to chyba w tym chodzi.
W tym momencie Wika i Fausti podjęły się zadania z mówieniem komplementów.
I really like your jacket.
I really like your bag.
Hello, I really like your scarf.
Oh, nice hat.
Your pizza is the best.
Thank you. And really nice hat.
Oh, I like your jacket.
Oh, really nice jacket.
Oh, thank you so much.
Dobra, let's go. Robimy foto przy pomniku. Kolejne zadanie.
This is us and the pomnik.
Białą czapkę ma pani.
Tak, ma białą czapkę.
Oh, I really like your hat. It's really nice. White one. Pani miała białą czapkę Monclera, jest nagrane i znaczy komplement zaliczony.
Tak. Tak. You're very pretty.
No i gdybyś była facetem, nie byłabyś najlepszym. <laughs> Dawanie komplementów, ale mamy zaliczone.
Wsadźcie rękę do fontanny.
No to easy, nie musi być woda. Bo fontanna, dziewczyny mówią tutaj, że fontanna zamarzła. Ej, idziemy po zamarzniętej fontannie naprawdę. Proszę, hop.
Sadzona.
Sadzona.
Opowiedziałem dziewczynom ciekawostkę o Krakowie, że w Krakowie jest bardzo dużo gołębi.
Czy jest to ciekawe?
Rają.
No, bardzo ciekawe.
Dzięki.
Nie wiedziałyście, że w Krakowie jest dużo gołębi? Nie wiedziałyście. No właśnie, i tu was mamy.
Korki.
I ogromne korki. Fajna ciekawostka, Kostek. Jesteś w stanie pomóc nam z zadaniem z łamańcami językowymi?
Six laxar in laxask.
Six laska in lax.
Four for a four, four for lamb.
Four for a four, four for lamb.
Fur, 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 fur. Dobrze.
Mamy to.
Dzień dobry, witamy w kolejnym challenge'u. Jest to przeprowadzenie kogoś przez ulicę.
Dobra, proszę przeprowadzić biedną panią, która nie może przejść przez ten cyk.
zielone, chodź.
Przychodzi baba do lekarza.
A lekarz co mówi?
A lekarz też baba. Dziękuję bardzo. No patrz, zaśmiała się, jest git. 100 metrów tip-topami. Po prostu może chodźmy przez bardzo długi czas, żeby mieć pewność, że zrobimy te 100 metrów. Po prostu róbmy wszystko w ten sposób. Oj, tu jest naprawdę ładnie.
W tym miejscu Świeży z Julitą zaliczają też zadanie z sesją zdjęciową.
Jest street photographer, robimy właśnie sesję, jeżeli kolejne zadanie. Elegancko. Jesteś street photographer?
Ja jestem very street photographer.
A ja nie jestem kamera woman, bo ja zapominam włączyć Normalnie zadanie z zaproszeniem nieznajomego na kawę zaliczone.
Tak, weź ty. Tak jest. Dobra kawka?
Pyszna.
Super.
Hi honey.
Cześć! Chciałabyś dać nam jakieś zadanie nieńko, takie bardzo prościutkie.
Moje zadanie dla was to znaleźć brukselki i kupić jedną przynajmniej.
Fajne zadanie.
A o to samo zadanie Hania i Olek poprosili Świeżego.
Waszym zadaniem jest przejechanie się czerwonym, typowym takim autobusem londyńskim. Double deckerem. Double deckerem.
Nice.
Wypiliśmy kawkę, teraz lecimy.
Na Venus, cappuccino, nie film. Dziękujemy
Dziękuję Majunia, więcej cię nie wykorzystujemy. A my, proszę państwa, lecimy do Muzeum Iluzji. Odwiedźcie muzeum.
Odwiedzone. Ale Poczekaj, poczekaj.
Odwiedzone.
Przed nami co jest?
Wystawa.
Wystawa.
Bardzo ładna, bardzo ładne Muzeum Iluzji. Wydaje mi się, że jest odwiedzone.
No, jak widzieliśmy eksponaty.
Patrz, jaka tam rybka w 3D jest też. Bye bye.
Ej, nie, wystawa jest zaliczona. Widzieliśmy rybkę, widzieliśmy różne...
I widzimy też fontannę.
No jest, jest fontanna, jest ręka.
Widzisz, jest fontanna, wprawdzie nie leci z niej, bo jest zima. Teraz czekamy na mojego kolegę, który nie jest widzem, to jest bardzo ważne. Kamil nie ogląda naszych odcinków i wydaje mi się, że to będzie life changer.
Dobra, dziewczyny, jak po szwedzku się przywitać?
Hej, jag heter på imię.
Hej, jag heter Michał.
Hej, jag heter Oliwier.
Easy. Wymienić się jakoś częścią garderoby? Macie coś małego? Nie wiem, kurde. Skarpetka za skarpetkę. Idzie ktoś na to? Proszę cię bardzo, wymiana. Dziękuję bardzo. Fajna skarpeta.
Brawo.
Dzięki wam, dziewczyny wielkie, naprawdę, bardzo nam pomogłyście.
Przejść tip-topami 100 metrów, dawaj.
Robimy to od razu.
Dobra, muszę cię dogonić. O!
No i super, mamy pieska.
Pani ma różowe włosy?
Tak, jest!
Pyk, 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 jestem. Jest i ona! Zbawczyni kolejnego zadania.
Mam nadzieję, że nikt tu nie sikał.
Ja też zanurzam, może na szczęście. No nie pachnie najlepiej, ale kolejne zadanie zaliczone.
Proszę państwa, jest król, jest Kamil, Dzięki któremu dzisiaj wygramy.
Witam, witam.
Ale mamy tutaj ekipę normalnie do pomocy.
A i godzinę już zaczynajcie odliczać oprowadzanie przez kogoś przez godzinę czasu po Brukseli.
Tak, tutaj ogółem jest bank. Chciałam powiedzieć, główny.
Tu jest bank główny, tak? Dobra, czas start.
Ja od razu rozdam do końca te karteczki, zostało mi 5, nas jest tutaj czwóreczka, więc proszę bardzo, proszę bardzo. I została nam ostatnia, żeby wykonać kolejne zadanie.
Jadąc autem zaliczyli kolejne zadanie.
O, mural!
Piękny mural! Mural jest.
Jest mural. Przepiękny mural. Mamy nagrane, jest zaliczone.
Co nagrane, to zaliczone.
Hello, we have a question. Could I play my music in your store?
Of course.
On your phone, maybe?
If you want.
Oh, amazing. Thank you.
So that's our
song, yes.
Retro, the name is, the title is Retro.
Yes. Yes.
Okay. Where are you from?
Poland. A pomyśl sobie, że retro leci teraz w sklepie w Mediolanie generalnie, nie? Patrzcie, wejdziesz do sklepu? Mocne. Thank you so much. Good night, bye. To było trudne zadanie, a tu okazało się mega łatwe.
Tak, mamy to.
Jesteśmy w sklepie, znaczy w sklepie takim bardziej straganie i są tutaj rzeczy, których nie ma w Polsce, jeżeli chodzi o słodycze.
O, tego też nie ma w Polsce,
Nie ma, no, one są mega dobre.
A teraz takie oto słodycze przekażemy tutaj komuś.
This is for you. For free. Okay. Zaliczone. Jest, ale to dziwne, bo ludzie często boją się brać w ogóle takie rzeczy.
Tak, ale w momencie, kiedy powiedziałam, że za darmo, to już wzięli.
Ej, dobra, widzowie, choinka, to jest choinka, prawdziwa choinka.
Udało się, ej, Fausti ma dobry wzrok, bo ja bym tego totalnie nie zauważyła.
No i co nam zostało?
Pokonać 200 schodów.
Idziemy pokonać 200 schodów.
Idziemy zadupcać w górę i w dół, w górę i w dół.
Tak jest.
Myślałam, że mówią po polsku i stwierdziłam, że zagadam. Mamy takie wyzwanie z koleżanką, że musimy skorzystać z telefonu obcej osoby i zadzwonić do znajomego z Polski. Dziękuję ślicznie. Dobra, do kogo dzwonimy? Cześć Nati, tu Fuga i Kartoni, jesteś naszym wspólnym znajomym, więc dlatego do ciebie dzwonimy z obcego numeru. Pa!
Szliśmy tutaj w tą stronę i była pani z płaczącym dzieckiem normalnie, więc oficjalnie mamy zaliczone również to zadanie. I w sumie za nami idzie chłopak, któremu opowiemy wierszyk.
Tak zrobimy.
We came to London for 24 hours. I hope we're not wasting your time and ours.
Thank you so much and have a wonderful evening. Bye!
Dobra, dwa wierszyki mamy dosłownie jeszcze 30, nie, 25 minut na opowiedzenie jeszcze trzem osobom wierszyk i przyznam, że jest to kind of cringy.
Cringy, no.
Drużyna świeżego Julity dojechała do najwyższego budynku w Brukseli.
To jest ten atom. What?
Atomium.
Ej, ależ to ja w ogóle nie sądziłam, że to tak wygląda.
Ja nie wiedziałem, że to jest aż tak wielkie. Jo! Jakie wielkie!
Ja reakcja na to, jakby to wyglądało tak kosmicznie. Ciekawostka, oprócz tego, że wygramy, to będziemy mieć najlepszy post współtwarzany człowieku z tym przy zachodzie słońca.
W międzyczasie drużyna Hani i Olka powiedziała wiersz kolejnej osobie.
Keep finger crossed and wish me good luck.
<laughs> That's our little poem. We hope you liked it and thank you so much. Have a wonderful evening. Bye.
Zrobiliśmy ten challenge, więc zarąbiście 5 osób usłyszało nasz piękny wiersz.
<laughs>
Big Brain!
Zostało nam 15 minut do tego, żeby zjeść kolejne danie typowo włoskie, takie specjalne.
Weźmiemy przystawkę i będzie to burrata. I ona też zostanie bardzo szybko podana, więc ją zamawiamy. Do tego zamawiamy sobie carbonarę, do tego zamawiamy lasagne. No niestety nie zrobimy ciężkiego drugiego zadania w tej godzinie. Nie mamy na to czasu. Odejmą nam te 3 punkty i co? Staramy się, naprawdę.
Ostatnia karteczka, mam nadzieję, że się uda.
It's for you. Thank you. Have a nice day.
W ten sposób zaliczyli kolejne zadanie, a następnie wjechali na najwyższy punkt widokowy w Brukseli.
Ole się uszy zatykają. Właśnie wjeżdżamy na Atomic, taką wielką, promowaną taką strukturę.
Pięknie widać stąd Brukselę, jeszcze jest idealnie tak jakby zachodzik słońca, jest pięknie, nie?
Jest mega pięknie, jest mega wysoko też. Czaisz, że jesteśmy w tej kulce?
Tak, jesteście no, powalone.
Zostały nam 3 minuty do zrobienia challenge'u.
Mamy tutaj burratę, mamy pomidorki, więc po prostu biorę gryza.
Ej, boję się, że tu jest pełno tego jalapeno, stary, jak mnie to zabije jeszcze w tym challenge'u.
Nie, może w innym kraju byłby problem ze znalezieniem 3 czerwonych samochodów, ale my nawet nagrywaliśmy dla was. Chyba tak.
Przebitki I to z 7 razy, gdzie jechały Double deckery.
czerwone autobusy.
Jesteśmy już zaraz przy naszym noclegu, pożegnaliśmy dziewczyny.
Pusto, słuchajcie, wszystko tak jak dziewczyny mówiły, zamyka się o 19:20. Po tej godzinie pusto na ulicach, żywej duszy nie ma.
Zróbcie zdjęcie na post współtworzony. Ej, mamy fotę! Zrobiliśmy sobie przed chwilą fotę! Bo my sobie ogólnie non stop robimy foteczki, a co?
My się tu zatrzymujemy po prostu w ładnych miejscach i robimy foty.
Patrzcie, jakie cute.
Skapnęliśmy się też, że udało nam się zrobić jeszcze jedno zadanie, czyli nieznajoma osoba zabrała nas na atrakcję. Jak masz na imię? Marta. Marta, koleżanka mojego kolegi, zabrała nas na atrakcję, a nie znaliśmy ją wcześniej, więc mamy kolejne zadanie.
tak, Trudnych zadań.
Nie wierzę. Patrzcie, na czym myślimy.
Nie, to jest zamarznięte.
Więc to się nie ruszy, mordo.
Flagi Polski nie ma. Nie czuję się tu zaproszony.
Ja zapraszam.
No, dziękuję. Fajnie, ty! No ciasno, ale fajnie.
Zgodnie z zasadami Świeży i Julita nie zdążą już na tym etapie wykonać zadania z oprowadzaniem przez godzinę.
Mam pytanko, jeżeli zaczęliśmy w pierwszym etapie zadanie i nie zdążymy jego zrobić, to można jakby go zresetować i zrobić od nowa?
Czyli od nowa normalnie zaczynamy.
Nie rozłączaj się, bo właśnie nam minęło 6 godzin, więc Natalka od razu się pytamy, dzwonimy po 6 godzinach.
Przed poznaniem utrudnień na kolejny etap sprawdźmy, jak wygląda punktacja. Na pierwszym miejscu znajduje się drużyna Świeżego i Julity. Na drugim miejscu mamy Kostka i Micha, trzecie są dziewczyny, a tabelę zamyka Hania i Olek i ich 26 punktów. Ale uwaga! Za wykonanie tylko jednego z dwóch obowiązkowych trudnych zadań minus 3 punkty ma Wika z Fausti, a za wykonanie 3 z 4 obowiązkowych zadań średnich minus 2 punkty ma Hania i Olek. Ostateczna punktacja wygląda tak.
Czas na jakiś utrudnienie od ciebie nadszedł u nas. 6 godzin minęło challenge'u pierwsze.
Mieliście kajdanki, które wam zabrali.
No.
Tak. Więc musicie sobie ogarnąć jakiś sznurek, albo może to wstążka, cokolwiek, żeby związać sobie nadgarstki po prostu. No i musicie tak wytrzymać.
6 godzin?
Ja pitole.
W każdym zadaniu, w którym jest napisane, że musicie coś zrobić z nieznajomym lub obcokrajowcem, zamienia się wam to na widza.
O, to jest mega ułatwienie.
Kostek i Michu przez cały drugi etap nie mogą korzystać ze swoich pieniędzy. Jednak w najgorszej sytuacji jest drużyna Julity i Świeżego.
Przez 2 godziny nie możecie wykonywać zadań. Od teraz.
Ups. No dobra, właśnie w tym momencie. <laughs> O nie, ale przypał.